Sportowe emocje pod koszem zapewnia Anwil, sponsor strategiczny klubu.
Świąteczne granie w Hali Mistrzów to nie tylko nasza lokalna tradycja, ale tradycja Energa Basket Ligi. Na ten mecz specjalną oprawę uszykowali nasi wszędobylscy ultrasi, a gdy w haśle Let It Snow nagle zmieniło się słowo, już wszyscy mogli oczekiwać na koszykarskie show. Oczywiście w wykonaniu Rottweilerów. I już pierwsza akcja meczu zapowiedziała niesamowite wrażenia. Co prawda chwilę zadrżeliśmy po walce o piłkę Kamila Łączyńskiego zakończonej upadkiem, ale gdy wszystko skończyło się dobrze, a trójkę trafił James Bell, Anwil objął prowadzenie. Po chwili kilka oczek zdobył Luke Petrasek. Dwukrotnie przymierzył Jonah Matthews i Anwil prowadził po pierwszej kwarcie 23-14. Wydarzeniem inauguracyjnej części meczu był także powrót do gry po kontuzji Kendalla Dykesa. Chwilę to jednak trwało, zanim rzucający trafił do kosza. W końcu udało mu się mniej więcej w połowie drugiej kwarty po swojej firmowej akcji z prawej strony kosza. Niestety od prowadzenia 31-23 coś się w grze włocławian zacięło, a seria punktów Clevelanda Melvina oraz Eli Wilsona wyprowadziła gości na prowadzenie 42-40 do przerwy. Wśród graczy Polskiego Cukru Pszczółki Start Lublin wyróżnić należy jeszcze Jimmy'ego Taylora, który również dał się we znaki podkoszowym Anwilu, oraz byłego anwilowca Mateusza Kostrzewskiego. Duet ten razem ze wspomnianym Melvinem i Wilsonem grał pierwsze skrzypce w drużynie gości, a lublinianie prowadzili w połowie kwarty 54-52. Wówczas kapitalnym rzutem z dalekiego dystansu pod presją czasu popisał się Kamil Łączyński i Hala Mistrzów odżyła. Kapitan Anwilu trafił następnie dwa wolne, a także zagrał dwójkowo z Żiga Dimcem i włocławianie wyszli na prowadzenie 60-54. Skuteczność Kostrzewskiego oraz trójka Tweetiego Cartera dały jednak remis po trzeciej kwarcie 62-62. Trójka Mateusza Dziemby otworzyła wynik ostatniej odsłony. Gospodarze musieli gonić, zwłaszcza że na 7 minut przed końcem Dziemba trafił kolejną trójkę i było 70-66. Rottweilery przyzwyczaiły jednak, że w kluczowych momentach meczu grają skutecznie. Kamil Łączyński, James Bell oraz skuteczny tego dnia Maciej Bojanowski najpierw doprowadzili do remisu 72-72, a następnie rozpoczęli rozmontowywanie defensywy Startu w każdej kolejnej akcji. Brylował w tym zwłaszcza Bell, który albo trafiał 81-74, albo znajdował innych na wolnych pozycjach, jak w tej akcji, gdy znalazł tam Johna Matthewsa. Gdy rzucający trafił z rogu, było już 85-76, a do końca meczu tylko minuta. I stało się jasne, że świąteczny prezent zgarnie Anwil Włocławek, a także jego kibice.